Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję oczyszczacza powietrza Haus and Luft H L O P jedenaście WiFi. Pudełko zawiera w sobie podstawowy zestaw najbardziej niezbędnych elementów. Mamy tu praktycznie tylko oczyszczacz z zamontowanym filtrem HEPA, jest do tego instrukcja obsługi i karta gwarancyjna. Obudowa oczyszczacza robi bardzo pozytywne pierwsze wrażenie. Całość jest w postaci takiego stosunkowo niewielkich rozmiarów walca i wymiary to około dwadzieścia dwa centymetry średnicy oraz czterdzieści sześć centymetrów wysokości. Obudowa niemal w całości jest wykonana z białego matowego tworzywa sztucznego, które wygląda tutaj bardzo elegancko i nowocześnie. Na dole urządzenia mamy blokadę pokrywy. Gdy ją zwolnimy, możemy w prosty sposób dostać się do zintegrowanego filtra zamontowanego wewnątrz urządzenia. Przy dole mamy jeszcze przewód zasilający o długości około stu dziewięćdziesięciu centymetrów. Na przodzie i na tyle urządzenia mamy kratki, przez które wciągane jest powietrze. Następnie jest ono oczyszczane przez zamontowane filtry i najpierw jest to filtr wstępny zbierający większe zanieczyszczenia, potem przez filtr HEPA trzynaście zatrzymujący do dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięćdziesięciu ośmiu setnych procenta alergenów i nieczystości, a na końcu jeszcze całość przechodzi przez filtr węglowy eliminujący zapachy i szkodliwe gazy. Po drodze jeszcze przechodzi przez jonizator oraz lampę U V, które są ukryte pod górną pokrywą urządzenia. Powietrze przechodzi także przez czujnik, który jest zamontowany na tyle zaraz nad wlotem powietrza. Na górnej pokrywie zamontowany jest wyświetlacz, oświetlenie informacyjne oraz dotykowe klawisze. Na wyświetlaczu pojawia się wartość oznaczająca obecną jakość powietrza. Jest to sygnalizowane również za pomocą kolorów wokół czarnej wstawki za pomocą dość jasnego światła. Wygląda to w taki sposób, że kolor niebieski oznacza dobrą jakość powietrza, czyli zawartość pyłu zawieszonego P M dwa i pół na poziomie nie większym niż czterdzieści dziewięć i dziewięć dziesiątych mikrograma na metr sześcienny. Kolor żółty mówi o umiarkowanej jakości od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięciu dziesiątych mikrograma na metr sześcienny. Kolor pomarańczowy sygnalizuje zanieczyszczone powietrze, czyli od stu do stu czterdziestu dziewięciu mikrogramów na metr sześcienny, a kolor czerwony ostrzega przed bardzo zanieczyszczonym powietrzem dla wartości powyżej stu pięćdziesięciu mikrogramów na metr sześcienny. Poza informowaniem na temat jakości powietrza od góry możemy także skorzystać z podstawowych ustawień urządzenia. Mamy tu bowiem klawisz włączający i wyłączający jonizowanie powietrza, lampę U V, a także działanie całego urządzenia. Poza tym możemy regulować intensywność nawiewu i do dyspozycji mamy cztery prędkości, a także tryb automatyczny, który dostosowuje prędkość działania do aktualnego zanieczyszczenia powietrza. Możemy także skorzystać z timera i ustawić od jednej do dwunastu godzin działania. Ostatni klawisz to tryb nocny, który zmniejsza głośność i intensywność pracy urządzenia oraz wygasza oświetlenie klawiszy, a także tej kolorowej obramówki. Klawisze reagują bardzo szybko i precyzyjnie na dotyk.
Każda akcja tutaj potwierdza się podświetleniem konkretnego klawisza lub pojawieniem się konkretnej liczby na ekranie i jest tak w przypadku timera. Z poziomu tego panelu możemy więc zarządzać praktycznie wszystkimi funkcjami, jeśli tylko jesteśmy blisko tego urządzenia. Jeżeli jednak chcemy korzystać z funkcji WiFi, to musimy pobrać aplikację tuya Smart lub Smart Life i tutaj oba programy mają dokładnie taką samą funkcjonalność, bardzo podobnie wygląda też konfiguracja. Na początku musimy bowiem być zalogowani na konto w jednej z tych aplikacji, następnie przechodzimy do sekcji dodawania nowego sprzętu, klikając na klawisz w prawym górnym rogu. Urządzenie powinno tu się od razu od góry pojawić po podłączeniu do prądu, jeśli jednak tak się nie stanie, możemy przejść przez konfigurację ręcznie. W tym celu przechodzimy do zakładki Małe urządzenia i tam wybieramy oczyszczacz WiFi. Następnie podajemy hasło do naszego routera i ważną informacją jest tutaj to, że możemy korzystać wyłącznie z sieci dwa i cztery dziesiąte gigaherca. Niestety sieci pięcio gigahercowe nie są wspierane w aplikacji tuya Smart i Smart Life. Po podaniu hasła zostaniemy poproszeni o aktywowanie trybu parowania w oczyszczaczu. Aby to zrobić, wystarczy przez pięć sekund przytrzymać klawisz zasilania, wtedy ikona WiFi zacznie mrugać i w tym momencie możemy potwierdzić mruganie w aplikacji. Potem zaczyna się nawiązywanie połączenia, po kilkunastu sekundach sprzęt powinien pojawić się w naszym smartfonie, a na koniec możemy jeszcze zmienić nazwę, no i praktycznie konfiguracja zakończona. Jeśli chodzi o funkcjonalność, to tak naprawdę wszystkie opcje są takie same jak te dostępne z panelu dotykowego. Największa różnica jest jednak taka, że możemy dokonywać zmian zdalnie na ekranie smartfona, kiedy jesteśmy z dala od oczyszczacza. Nie musimy być nawet połączeni do jednej sieci. Wystarczy jakikolwiek dostęp do internetu z innego routera czy chociażby z transmisji danych, a sterowanie będzie tu jak najbardziej możliwe. Na ekranie głównym aplikacji mamy informacje na temat bieżącego stanu jakości powietrza. Pod tą informacją mamy klawisze do zarządzania pracą oczyszczacza. Pierwszy jest włącznik zarządzający zasilaniem sprzętu, dalej mamy tryb pracy i mamy do dyspozycji tryb ręczny lub tryb automatyczny oraz prędkości i tu dostępne są niska, średnia, wysoka oraz turbo. Wybierając którąś z tych prędkości od razu przechodzimy do trybu ręcznego. Ostatni klawisz na dole to Settings, czyli ustawienia. Tu możemy włączyć lub wyłączyć jonizację, dezynfekcję U V oraz tryb nocny. Dalej jest timer pozwalający ustawić automatyczne wygaszanie urządzenia w taki sam sposób jak na panelu dotykowym, czyli po czasie od jednej do dwunastu godzin. Na samym dole jest jeszcze informacja na temat, za ile dni powinniśmy wymienić filtr, a nad nią jest klawisz restartujący, jeżeli już go po prostu wymienimy. Kilka dodatkowych informacji i opcji znajdziemy, klikając na ikonę ołówka w prawym górnym rogu. Są to dane o urządzeniu, jest automatyzacja Tap to Run, czyli scenariusze działania wywoływane jednym klawiszem. Oprócz tego jest możliwość uruchomienia powiadomień o rozłączeniu urządzenia od sieci, jest też opcja udostępniania sprzętu innym osobom, a także tworzenie grup wzajemnie sterowanych sprzętów. Możemy także stworzyć skrót na ekranie głównym, poza tym sprawdzimy łączność z siecią, a także aktualizację oprogramowania. W tych dodatkowych ustawieniach pojawia się jeszcze informacja o współpracy z Amazon Alexa, Google Home czy ekosystemem Xiaomi. Wszystkie te systemy pozwalają na zarządzanie oczyszczaczem z zewnętrznych aplikacji, tworząc bardziej rozbudowane systemy domowe wzajemnie sterowanych urządzeń. Łączenie z urządzeniem jest bardzo proste. Wystarczy dodać w którejś z tych aplikacji usługę tuya Smart lub Smart Life w zależności od programu, z którego korzystacie. Oczyszczacz powinien tu pojawić się po chwili automatycznie. Testowałem działanie Amazon Alexa oraz Google Home. W pierwszej usłudze możliwe jest sterowanie z aplikacji praktycznie wszystkimi funkcjami, tak jak w przypadku programu tuya Smart lub Smart Life, a także dotykowego panelu. Google Home jest niestety nieco mniej rozbudowany, ponieważ możemy jedynie włączyć i wyłączyć sprzęt, dodatkowymi funkcjami możemy jednak sterować, ale do tego celu musimy skorzystać już z komend głosowych. Mogą być one wypowiadane bezpośrednio do smartfona albo do zewnętrznych głośników, na przykład Google Nest Hub. Co ciekawe, na ekranie takiego Google Nest Hub możemy zarządzać trybami pracy, prędkością, czy włączać i wyłączać jonizację oraz lampę U V. Szkoda więc, że w aplikacji Google Home te funkcje nie są już dostępne. Jeżeli lubicie korzystać z bardziej rozbudowanych funkcji, to w tuya Smart i Smart Life możecie jeszcze ustawić różne scenariusze automatyzacji. Wystarczy w tych programach przejść do zakładki Inteligentny i tam dodać nową scenę, klikając plusa w prawym górnym rogu. Dostępne są dwa rodzaje automatyzacji. Pierwsza to wspomniany już Tap to Run, czyli szybkie, konkretne ustawienia działania urządzenia wyzwalane jednym kliknięciem. Bez wchodzenia w poszczególne funkcje możemy chociażby jednym klawiszem zmienić prędkość działania, w tym samym momencie zarządzać jonizacją i lampą U V, czy czasem pracy oczyszczacza. Druga funkcja to automatyzacja już zależna od czynników zewnętrznych, takich jak pogoda czy zmiana lokalizacji rejestrowana w naszym smartfonie, może być to też zmiana czasu czy wywołanie akcji na innym urządzeniu. Możemy więc chociażby automatycznie wyłączyć oczyszczacz po oddaleniu się od domu, czy włączyć go po wschodzie słońca lub podniesieniu się temperatury. W kontekście urządzeń to wszystko tak naprawdę zależy, jakie inne sprzęty macie podłączone do aplikacji. Może być to chociażby czujnik ruchu czy otwarcia drzwi, który aktywuje konkretne funkcje, może to być klawisz włączający urządzenie, czy chociażby włącznik światła, który gasząc oświetlenie będzie także wyłączał oczyszczacz. Różnych możliwości jest tutaj naprawdę dużo i wszystko zależy od Waszej pomysłowości. Jeśli chodzi o działanie w praktyce, to muszę powiedzieć, że ten oczyszczacz pracuje bardzo skutecznie i stabilnie. Podczas moich testów nie miałem sytuacji, żeby coś przestało działać, żeby jakaś funkcja nie była dostępna, czy żeby coś nie działało tak, jak powinno. Każda zmiana wywołana na panelu za pomocą aplikacji lub za pomocą asystentów natychmiast jest aplikowana na urządzeniu i nie ma w tym aspekcie żadnych problemów. Oczyszczacz bardzo dobrze działa w trybie automatycznym i jeżeli nagle zmieni się jakość powietrza, to tryb pracy szybko się zmienia. Urządzenie poprawnie rejestruje także wszelkie zmiany w czystości powietrza i porównując to z inteligentnym czujnikiem jakości powietrza w pomieszczeniach od Netatmo, widać, że wszelkie zmiany dzieją się praktycznie w tym samym momencie. Według specyfikacji Haus and Luft H L O P jedenaście WiFi radzi sobie z pomieszczeniami do trzydziestu metrów kwadratowych, a jego wydajność oczyszczania to dwieście trzydzieści metrów sześciennych powietrza na godzinę.
U mnie w około szesnastometrowym pokoju można zauważyć szybkie zmiany w jakości powietrza i urządzenie skutecznie pozbawia je wszelkich szkodliwych cząstek, a wbudowany czujnik już po kilku minutach odnotowuje stanowczo lepsze wyniki niż na początku pracy. Jeden filtr ma tutaj żywotność około sześciu miesięcy, co wydaje się dość optymalnym wynikiem. Jeżeli będziemy chcieli go wymienić, to koszt nowego to około sto złotych. Warto też pamiętać, że to urządzenie oprócz filtra, który oczyszcza powietrze z kurzu, alergenów, sierści, pleśni, dymu, zapachów czy gazu, posiada także dwa dodatkowe systemy oczyszczania. Jest to lampa U V eliminująca wirusy, bakterie i mikroorganizmy oraz jonizator generujący ujemne jony w powietrzu, podobnie jak to jest naturalnie chociażby w lesie czy nad morzem. Mamy więc tutaj naprawdę sporo możliwości na oczyszczanie powietrza i jak moje testy pokazują, w praktyce naprawdę sprawdza się to nieźle. Podsumowując, oczyszczacz powietrza Haus and Luft H L O P jedenaście WiFi kosztuje aktualnie niecałe sześćset pięćdziesiąt złotych. Uważam to za bardzo atrakcyjną cenę i naprawdę zaskoczyłem się pozytywnie, ile ten sprzęt może nam zaoferować. Przede wszystkim mamy tutaj sporo możliwości oczyszczania, no bo tak jak mówiłem, mamy filtr wstępny, jest filtr HEPA, oprócz tego filtr węglowy, jonizator oraz lampa U V, do tego całość działa naprawdę sprawnie, wygląda elegancko, a sterowanie ze smartfona przebiega bez jakichkolwiek problemów. Mamy też wsparcie dla zewnętrznych asystentów, jest stosunkowo cicha praca oraz duża przejrzystość komunikatów, chociażby w kontekście bieżącej jakości powietrza. Czy zauważam tutaj jednak jakieś wady? W samym urządzeniu chyba nie, jednak brakuje mi dwóch rzeczy typowo w oprogramowaniu. Skoro mamy możliwość wyświetlania bieżącej jakości powietrza, to wielka szkoda, że w aplikacji nie ma możliwości podejrzenia historii zmian, co pozwoliłoby dokładniej prześledzić sposób działania oczyszczacza. Myślę, że wystarczyłby jakiś wykres czy tabela, no niestety tutaj tego nie mamy. Poza tym przydałaby się możliwość wyłączenia lub przyciemnienia oświetlenia wokół panelu sterowania. Możemy je wygasić tylko po włączeniu trybu nocnego ze zmniejszoną intensywnością działania. Szkoda, że nie możemy tego zrobić w normalnych trybach, bo jednak to oświetlenie, szczególnie wieczorami, wydaje się dość mocno intensywne. To są jednak tak naprawdę dwa drobiazgi i nie wpływają w żaden sposób na działanie urządzenia. Uważam, że ten oczyszczacz jest naprawdę bardzo dobry, został wyceniony naprawdę solidnie, dlatego jak najbardziej mogę go polecić. A co wy myślicie o tym sprzęcie? Czy wy byście go kupili, czy szukalibyście czegoś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!